Ostatni kurs. No niestety przyszedł czas, że musimy się pożegnać z Helmutami. Dużo lat byliśmy do nich przyzwyczajeni. Proszę, jakie wszystko przestronne wnętrza, miękkie siedzenia, chociaż nie posiadały klimatyzacji, ale otwierane okna dawały pewien komfort jazdy w upały, a zimą były
Jazdy, muszę to...
Normalny tramwaj.
bardzo ciepłe.
Wezmę tą girę.
A w ogóle jak się na nich jeździło?
Doskonale.
Doskonale.
Powiedziałbym, że najlepszy typ taboru w prowadzeniu. Stary, ale prosty i przewidywalny.
Ale jary. No tak, my mieliśmy lokomotywę EU07, też najlepiej się prowadziło.
Jak coś jest proste, to jest niezawodne.
Tak. A później na tych automatach to już człowiek nic nie zrobi, nie? Bo nawali koniec, jedynie zresetować komputer i wszystko od nowa.
Dokładnie. Dokładnie. Zresztą tutaj to motorniczy decyduje o tym, co robi tramwaj, jak tramwaj jedzie, a tamto komputer myśli za motorniczego, także tutaj to jest niepodważalny plus tych wozów.
Tak. No oczywiście. I też ma swoją duszę i po prostu współpracuje z człowiekiem.
Tak, dokładnie.
No.
Tutaj maszyna z człowiekiem muszą się rozumieć, to wtedy współpraca będzie miła i przyjemna. A tu w przypadku nowych wozów to już zupełnie inaczej. To tutaj
Tak. To już są, kurczę, komputery, to tak.
motorniczy chce hamować mocniej, komputer twierdzi, że motorniczy chce hamować słabiej, no to komputer ma niestety tą wyższość nad motorniczym.
Tak.
Tutaj ja chcę hamować mocniej, hamuję mocniej. Po prostu to
I tu najważniejsze jest doświadczenie, nie?
doświadczenie, dokładnie. Doświadczenie i umiejętności motorniczego są w stanie tutaj zaważyć o komforcie pasażera i ewentualnym bezpieczeństwie w razie czegoś.
No.
Buź. No, ze 105 na Bukowski się mijaliśmy. Jak będzie dużo ludzi, no to wiesz, żeby się tam. No, gdzieś może wyjdzie.
Ja wprawdzie mam stronę kolejową, ale tramwaje też. Wszystko, co po torach się porusza.
Ale to prywatna strona, czy gdzieś pan na jakiś...
Ryszard Maj.
Aha, to oglądałem pana.
No.
Bardzo często, kolejowe.
No, dziękuję.
Pożegnania maszynistów.
Tak.
Powiem panu kawał dobrej roboty pan robi. Bardzo ciekawie się to ogląda.
No, dziękuję bardzo. A dzisiaj byłem na rybkach, mówię, kurczę, taka okazja się nadarzyła bez kamery, a...
Jak jest ważny moment, to można wykorzystać tutaj zdobycze współczesnej technologii.
Tak.
Realizuje więc. Jego ma być 7 po. 47. 27. Gdzieś arena, Głogowska Hetmańska.
A hamowanie w jaki sposób u was tu przebiega? Czy to hamujecie silnikami, czy...
Tak, hamujemy silnikami i potem jedynie hamulec postojowy jest tutaj tarczowym.
Realizuje to gdzieś Głogowska Hetmańska, tak, on ma być 7 po tutaj, nie?
Boguś?
No Boguś. To tak, wiesz, gdzieś Głogowska Hetmańska, ten odcinek Arena. Gdzieś w tym chyba Arena.
Dobra.
No ale jakby co będę patrzył. Jeszcze się obydwa Kubusie i Kubusia i Kubusia.
A praca z zamiłowania?
Praca z zamiłowania.
No właśnie, to jest najważniejsze. Ja tak samo i jeszcze raz bym miał powtórzyć, to samo bym zrobił.
Ja jako motorniczy rok pracuję, jakbym miał jeszcze raz wybierać, też motorniczy.
To samo.
Kuba, Boguś jedzie!
Dobra. Przepraszam.
No, dziękuję bardzo.
Sympatyczne Helmuty sprowadzone z Niemiec w latach 90. ubiegłego wieku bardzo dobrze zapisały się w pamięci poznaniaków. I z przykrością żegnamy je. Serdecznie dziękuję Państwu za oglądanie i zapraszam na moją stronę, strona Ryszard Maj.